Dajmy lateksom mówić, sami się zaorają. Szanowne Państwo, oto po kilku miesiącach powracamy z klasycznym formatem fekalnego nieregularnika. To tematyczne 122 wydanie fekalnika to swego rodzaju aktualizacja informacji o Patrycji LPG, który nadal odpoczywa w farmaśnie po tym, jak otrzymał trafienie krytyczne od, no i właśnie w tym numerze będzie o tym. Na wstępie chciałem jeszcze poinformować o możliwości wrzucania napiwków oraz wspierania kanału. Wiadomo, piwo, wino, wódka kosztuje. I cóż jeszcze w temacie, dodam tylko, że incydent nie miał raczej nic wspólnego z operacjami na łuku knurskim, więc na dzień dzisiejszy wylatuje z cyklu o tychże wojnach. Poprzednie 121 fekalnych nieregularników również powróci na kanał, ale to już temat na jesień. I zanim do aktualizacji wydarzeń miesiąca, tradycyjne forum Kałorum. Azminer, jak myślisz, Kingu, jaka byłaby reakcja Knura, gdyby ktoś do niego zadzwonił głosem majora Boga o pomoc, bo go trzymają w piwnicy w Niemczech, każą mu robić lajty i nie pozwalają mu wyjść, ewentualnie w piwnicy u Rudego. Knur jest tak zdemenciały, że to w zasadzie już nie ma sensu, zauważ, o ile w ogóle oglądasz Mleczne Chowno, no to te telefony w ogóle są jak grochem o ściany, Knur nie potrafi się nawet dość dobrze odpalić, jednym uchem mu wlatuje, drugim wylatuje, plus demencja, wiadomo, wysoki poziom sypukcji, cukru i myślę, że oskarżyłby po prostu kogoś innego, kto podszywa się pod majora. Federacja Brązowych.pl. Może taka rozkmina, jakie rodzaje sił nadprzyrodzonych i zjaw mogą nawiedzać Belweder? Poltergeisty, białe damy itp. Odkąd stężenie lateksiwa na metr kwadratowy od 3 lat w domku drewnianym przekroczyło wszelkie normy, no to wszystkie duchy dały se siana, ponieważ Belweder został przejęty przez kryptydy, czyli gadającego alko psa, czyli psinę pijaczynę w Aron Maxach, tudzież wizyty nietypowych centaurów, 1, numer 1, numer 2, nie mówiąc już o pociesznym kreciku w damskich okularach numer 3, w sensie trzecie okulary, duchy przodków, bo tutaj w zasadzie o to chodzi, raczej strzygi białoruskie, czyli Lonia, Bogutek i cała reszta, no dały sobie póki co spokój i póki gomofilce tam siedzą, żadnych duchów raczej tam nie ma. Szanowne Państwo, w ramach poetyckiego kącika, kącik ulicznej poezji amatorskiej, w skrócie Kupa, wiersz autorstwa Fotela. Tak Wielki Piątek się zaczyna, nie ma babki, jest odleżyna. Każdy widzi, internet głośno trąbi, nie spędzisz świąt z rodziną, ale z brązowym zombie. Wyobrażenie o świętach miałeś bardzo mylne, bo zamiast jajek i wypieków masz procesy gnilne. Wiedzą to obyci, wiedzą to też dzicy, że tegoroczne święta pod znakiem są cukrzycy.
I szanowni Państwo, przechodzimy do dalszej części Forum Kałorum. Stara Wicka oczywiście starzem, nie wiekiem. Natalia, pamiętam, jak już w 2018 roku mówiło się, że szkolna się skończyła, a jakie piękne szambo mamy w 2024. No to samo widzicie. No właśnie, dzisiaj można powiedzieć, że centrum szkolne jest martwe od ponad roku. Kononowicz w ogóle od pogrzebu nie napędza żadnej akcji, nie dzieje się tam kompletnie nic. Wszystko jest pocenzurowane, pocięte i w zasadzie ten stary, dobry, fekalny Yeti no, przestał istnieć medialnie. Natomiast w 2018 roku, kiedy szkolna zaczęła się komercjalizować przez mega nudne tak naprawdę w większości lighty Majora w epoce Dominiczka, no bo light trwa powiedzmy 4 godziny, z czego 15 to była jakaś tam zadyma między nim a Knurem, więc to było dno dna, te lighty były co drugi dzień. No to już wtedy mówiło się o śmierci starej szkolnej. Ja uważam jednak po latach, co też forsuję, że szkolna po prostu ma kolejne inkarnacje, czy się komuś podoba, czy nie. No istnieje dalej w różnych kształtach od, tak jak powiedziałem, ponad roku. Kiernos się nie liczy, Belweder jest poza nawiasem. Wszystko to, co jest na Szkolnej 17, jest satelitą we własnym uniwersum, także teraz robotę robią inni ludzie, do niedawna orbiterzy, no wiadomo, o co chodzi. Pepe Chant XD. Jako osoba, która średnio interesowała się orbiterami szkolnej, zawsze ciężko było mi rozróżnić Barneyów. Jakbyś mógł jakoś wytłumaczyć, jak ich rozróżniać? Dziękuję, pozdrawiam. No to jest dosyć proste, jeżeli wsłuchasz się w sam głos, no to u Suma masz dużo bluzgów, bardziej takich kwiecistych. No, u Barneya, no tylko jak się wkurzy, natomiast on stara się takim mentorskim tonem opowiadać o czymś, o czym nie ma zielonego pojęcia, mówię o Barneyu. Natomiast no język jak najbardziej rynsztokowy, no i o ile Barney potrafił jeszcze podczas którejś tam zmian frontu pojechać po Rudym, o tyle Sumoleum i Pepa 200 ml to jak wiadomo są koledzy Rudego i ekipy, więc tam złego słowa nie usłyszysz. Z wyglądu, no po tym jak Sumoleum ściął wąsy, wyglądają bardzo podobnie. Natomiast no, Sum tutaj jest chyba lekko grubszy i chyba nieco niższy, tak mi się wydaje, z tego co pamiętam. No i ma bujniejszy zarost. I szanowne Państwo, kawał na koniec tego wydania Forum Kałorum autorstwa komunistycznej Pluskwy. Co mówi bonus BGC do Konona na oddziale diabetologii? Pozdro 600. Do tematu 122 numeru fekalnego nieregularnika, czyli ciężkiego stanu El Szympanso z Ignatek. Jak doniósł Super Express Białystok, a co potwierdziła strona lateksowa, gazownik i fan łyżek od Jelcza miał odprowadzać, tutaj oczywiście cudzysłów, żonę pewnego Ukraińca do domu, no i tam napotkali potężnego zaburzanina i rozpoczęła się jadka. Patrycja, jak wiadomo, nieprzyzwyczajona do poważnych oponentów, wcześniej uwidocznił to dla widzów Olo, uległ szybkiej nawale ciosów i na miejscu boju pozostał tylko mąż odprowadzanej, w cudzysłowie oczywiście, Żony. Napastnik miał być w stanie lepszej wiadomości, a Papo Kukas nie zdążył użyć gazu czy tradycyjnie wezwać kolegów swojego ojca. Napastnikowi grozi na dzień dzisiejszy do 20 lat w pierdelku, póki co siedzi na 3 miechy, przy założeniu oczywiście, że oprawca majora nie zmieni miejsca zamieszkania. No w innym razie może zmienić się kwalifikacja czynu. Tyle prasa, szanowne państwo, znamy już osobę przeciwnika i z grubsza motyw. Odpadają więc teorie o 13 zarzutach, o sprzedanych przed laty kumplach. Nie ma również podstaw do twierdzenia, że przegrana z Kretesem, być może ostatnia już bitwa szympansa, miała związek z US-17. Tutaj mamy do czynienia z klasyczną zazdrością małżeńską i lub ładowaniem się komuś na trzeciego w związek. Więc rodzi się tutaj kilka podstawowych pytań. Jaka była rola i stopień zażyłości Ignatka z nie jego żoną z Zabuga? Czy to był konsumowany na lewo liaison i zostali przyłapani na gorącym, dowcipnym czynie? Czy nawalony mąż przeinterpretował towarzystwo szympansa i go deko poniosło? Czy była to jakaś małżeńska sprzeczka i gazownik udawał białorycerzyka, próbując bronić pci pięknej? No póki co nie wiadomo. Białostocki kurier poranny totalnie olewa temat, a gumofilne źródło maluje swojego żołnierzyka jako bohatera, więc to w sumie żadne informacje. Możliwe, że scysja była jeszcze z innego powodu i tu powracają mętne interesy Patrycji z różnymi podejrzanymi osobnikami. No ale czas pokaże. Stan gumowego quasi-bohatera jest fatalny, ale chyba stabilny. Towarzyszy temu deko z dupy zbiórka na rehab, promowanie i użalanie się nad stanem fana łyżek do opon występuje tylko i wyłącznie po stronie lateksowej. Tutaj mam na myśli na przykład Hownokanał Rudego, naczelny Janusz i chorągiewa US-17, czyli Barney i szeregowy żołnierzyk lateksów Sumoleum WSW. Ciekawe, czy w razie permanentnej wyprowadzki poszkodowanego organizator zbiórki odda hajs frajerom donaterom. No ale po drugiej stronie łuku knurskiego w najlepszym razie panuje obojętność i obserwacja linii frontu. Niemniej dominuje umiarkowana lub bezgraniczna euforia i zadowolenie z obrotu sprawy. Karma is a bitch, jak mawiali starożytni Kazachowie. I cóż, w kwestii podsumowania wątek niewątpliwie ważny w najnowszej historii Uniwersum Szkolnej 17, a jego koniec tak naprawdę nieokreślony, wszystko może się zdarzyć. Więc co, piwo, wino, wódka w dłoni, oglądamy dalej. Szanowni Państwo, wątki wojenne tworzą od lat centrum i kanwę US-17, a to, co dzieje się od końca marca 2024, jest najwyższej klasy wojennym kinem akcji przypominającym bękarty wojny mistrza Tarantino. Polecam i pozdrawiam, Piotr Fronczewski.